Just hear those sleigh bells jingling, ring, tingle, tingling. Come on, it's lovely weather for a sleigh ride together with you.
Hej wszystkim, witajcie w jakim vlogmasie? Witajcie w 17 vlogmasie. Boże, czuję, że długo nie nagrywałam. W tym vlogmasie nagrywałam mój Sunday Reset, czyli jakby taki niedzielny reset, jakby to tak przetłumaczyć dosłownie. Czyli będę sprzątać w pokoju, muszę powycierać kurze, podkurzać. No sobie to tyle, bo jakby nie mam takiego bałaganu. Muszę wyprać pościel i pościelić od razu łóżko, bo leżałam w nim i jest rozwalone. Pójdę się wykąpać, może zrobię maseczkę, nie wiem, zobaczę. No i chyba to wszystko. A jeszcze sobie kawę zrobiłam, bo potrzebuję trochę energii. A jeszcze muszę iść po paczkę do paczkomatu. Uuu, ale ładne światło w moim pokoju jest, patrzcie. Uuu. Najpierw zabiorę się za sprzątanie w moim pokoju. Jest 14:22 i puszczę sobie muzykę. Ostatnio uwielbiam moją playlistę na siłowni.
Ja zmęczyłam się. Kawa mi nic nie dała. W ogóle już zachód słońca jest. Tak, posprzątałam, podkurzałam, wszystko zrobiłam w moim pokoju. Moja pościel się pierze. Teraz myślę, jest 15, to więc myślę, żeby pójść do tego paczkomatu. Jeszcze do babci bym chciała dzisiaj zadzwonić, bo dawno z nią nie gadałam. Zaraz znowu będzie gadać, że no już trzeci tydzień nie dzwoni. <laughs> Zawsze tak jest. Okej, trzeba iść. Boże, mi się tak nie chce.
Wróciłam. Już się ciemno trochę zrobiło. Ja sobie ukroiłam owoca kaki. Bardzo dobre. I będę oglądać film. Okej, wzięłam, umyłam buzię. Nalałam już sobie do wanny wody, będę poszła się kąpać. A jeszcze sobie zrobię maseczkę. Ja idę teraz do wanny, się wykąpię. Muszę umyć głowę, bo już mam tłustą. No, ubiorę nową piżamę, czystą. Jestem. Ja nie mam siły już na nic. Wykąpałam się. Teraz robię skincare, rozczeszę włosy i jeszcze będę musiała iść z psem na dwór, ale to później, bo jest dopiero 7:30. Boże, ale mi się palce pomarszczyły. Ugh. A jedyną rzecz, co mi została do zrobienia jeszcze dzisiaj, to założyć pościel, bo się wyprała i wysuszyła już. Ale fajnie, bo jutro mam na 9:00 i też kończę wcześniej. Jak mam na 9:00, to zazwyczaj kończę o 16:00, a jutro nam odwołali dwie ostatnie lekcje, to kończę o 14:00. Boże, jak fajnie. A ogólnie kupiłam ten naszyjnik na Shein, co nie ten. I on strasznie, co ja go może tydzień mam, noszę codziennie, co nie, i już się brązowy zrobił. Co jakby nie powinnam być zaskoczona, bo wiedziałam, że się tak stanie, ale nie myślałam, że tak szybko. Trochę, trochę, trochę szkoda. No cóż.
Wzięłam, założyłam pościel. Te poszewki na poduszki jeszcze się suszą, bo się jednak do końca nie wysuszyły. Co jest? Nie wiem, ja chyba będę kończyć ten filmik, bo ja muszę go <laughs> zmontować. Ja chcę tylko zrobić wszystko jeszcze, co muszę zrobić i chcę iść spać. Bo mi jest zimno, bym chciała iść pod kołdrę i bym chciała iść spać. To jest moje marzenie teraz. O, bateria mi się rozładowuje, dobra. <laughs> Będę kończyć. Mam nadzieję, że się Wam filmik spodobał. Jak tak, dajcie łapkę w górę i widzimy się jutro, mam nadzieję, w następnym vlogmasie. Pa!